Siemano, z tej strony Serbik i dzisiaj ze mną GTAFan.pl i gramy na Cave Blocku na survivalu Teamcraft 24 i to jest nasz survival taki, o, i musimy uważać na mopki przede wszystkim. Mój skin to taki jaskiniowiec i tak dalej.
No. A mój to powiedzmy, że coś w stylu powiedzmy takiego... Nie wiem, jakby to nazwać, jakoś ucz.
Admirał, kurde, admirał to jest.
Dobra, nie mówisz nic.
Dobra, czekaj, nabijam się z niego. A ja obecnie idę kopać.
Dobra. Co dzisiaj mieliśmy w planach zrobić, Adaś?
Dzisiaj w planach mieliśmy zrobić głównie motyka i hodowlę zrobić, w sensie, że jedzonko. I mieliśmy też również zdobyć dużo expa oraz jak już wspominałem, musimy wyhodować pierwsze drzewo.
Ty, wiedźma! A, ty wiesz co? <laughs> Wiesz co? Usuwanie przedmiotów zalicza do tego mopki. Naprawdę ciekawe to jest tutaj. Bo przed chwilą była wiedźma, ze szkieletem sobie chodzili, ja chcę ich bić, jest Kirlak i co się okazuje, znikają.
A, czyli wiedziałem, że tutaj jest ta, czyli wiedziałem, że jest szkielet.
No. No dobra. No więc jak dzisiaj motykę robimy i głównie się dzisiaj uprawą zajmiemy.
No.
Szczerze rozumieć? Dobra. To co, mam przyszykować pole już jakieś?
No, szykuj tam. Zrób najlepiej żelazną motykę, jeśli możesz.
Dobra. Po co żelazo marnować? Zrób drewnianą.
Nie, kamienną zrobię, skoro mam.
Dobra, bo w sumie drewno jest też potrzebne dosyć. Pod koniec zrobię taki bonusik, że nam pokażę, jak nieco oszukać tutaj. Jak sobie można zebrać surowce szybko.
No. Ten sposób jest bardzo dobry i wyczajony, sami go wyczailiśmy.
A do końca ja to wyczaiłem.
Znaczy tak konkretnie to kolega wyczaił.
Tak jest. Dobra, ja już sobie tak mniej więcej przyszykowałem pole, gdzie będzie dirt.
Dobra, orać mogę już. Ja orać.
O, szmaragda znalazłem.
Dobra, gdzie to masz pole?
Dobra. Tam, gdzie tutaj były takie jakby powiedzmy nasze eksperymenty po wybuchach. Bo ktoś się lubi TNT bawić.
Aha, dobra.
I to jeszcze rozkopuję. To musi mieć trochę dirta, bo ta farma będzie dosyć duża.
No ja dobra, to ja tutaj zrobię już nam pewną rzecz, ona tutaj źródełko wody, gdybym miał wodę. Kolega zapasy.
O Jezu. No, bo niechcący postawiłem lawę na wody i tak się zakończyło.
A nie, jednak coś jeszcze mamy, więc przepraszam bardzo. Dobra.
A to sobie chodzę ogólnie i kopię.
Może później pójdziemy sobie survival jeszcze. Pokażemy, co tam mamy.
Survivala też możemy nagrać.
No.
Kurde. Potrzebuję jeszcze jednego wiaderka i pewnie zrobi się nieskończone.
Ja to zrobię w osobnym nagraniu chyba. Żeby już nie marnować tyle pamięci. Bo tak samo 10 minut zajmuje mi około 15 giga, więc dosyć sporo.
Dobra, mamy nieskończone wiaderko.
A to wszystko na dysk D przenieść.
Mamy nieskończone wiaderko.
A to z obsydianu to będzie nasze powitanie. Czekaj chwilę, zrobię jeszcze jedną rzecz.
Moje żeliwo.
Co chciałem zrobić? Chciałem sobie od początku.
Niedługo sobie zrobię żelazny kilof. Jak sami widzicie, mam w ekwipunku jednego diamenta i potrzebujemy to do enchanting table.
Również potrzebujemy trochę obsydianu, który ja zmarnowałem.
No, zmarnował go kolega.
No, sorry cię bardzo.
Dobra, ja obecnie zamierzam zrobić pewną rzecz. Tutaj potrzebujemy... Ja mam dirt, więc ja się tym zajmę, odrobieniem hodowli.
Tak. Ja mam natomiast dużo jabłuszek. No może teraz, no właśnie, o tym bonusie co mówiłem, to teraz pokażę go. To robimy tak, is leave. Kurde, co ja zrobiłem?
Ja już mam pewną koncepcję tego, tylko że potrzebuję miejsca.
Kurde, moje hasło było widać. Dobra, ja tego nie nagrywam.
Okej.
Co mam brać dokładnie? Wiaderka czy wszystko?
Weź wodę i tutaj to zbierz.
Dobra.
W sensie, że zbierz to.
Ty, niestety moje nagranie się nie nada chyba. Ty, pisz wolniej, nie da się wolniej. Weź mnie zaproś. I jest add i Megakita 4 Master.
Jak?
Dobra.
Czekaj.
I S add Megakita 4 Master.
Jak to ma być?
Add
Dobra, czekaj.
i mój nick. Dobra. Jest join. Jest. Dobra, jestem. Mam nieco drewna przy okazji. Właśnie, sobie muszę żelazny hełm w końcu zrobić. O, ktoś mi a nie wiem skąd mam 3 żelaza jeszcze. Fajnie.
Ode mnie.
Dzięki. Bo mi wisiałeś. Oczywiście od Serbika nigdy nie pożyczajcie rzeczy, gdyż on bardzo rzadko kiedy on wam oddaje.
O, nie wszyscy Muszą o tym wiedzieć.
No i będą wiedzieli.
O, ale na YouTubie, jak to? Jakbyście tam znaleźli kanał Sida, to nie mówcie mu o tym. Macie zakaz. On wyglądać tam na dobrego kolesia. Nie na złego.
Dobra.
Mushroom, mushroom, rośnij mi. Czemu nie chce mi rosnąć te sadzonki?
Po co ci nie rośnie muchomor?
Muchomor nie, to mi nie rośnie, a i to mi nie rośnie. Trzeba zrobić jednego grzyba i
No to teraz spróbuj. A teraz spróbuj. Albo czekaj chwilę.
mączki kostnej nie mam, muszę zrobić.
Teraz spróbuj. Bo wysokość jest ok, jak na drzewo.
No.
Teraz spróbuj. Teraz powinno być dobrze.
Zostało mi 10 mączki kostnej.
Pieprzone drzewko. Ała! Jest!
Wyrosło! Wyrosło!
Cudem! A mnie uderzyło.
10!
To bijemy to?
Zbieramy przecież. A co ty myślisz? Pierwsze nasze drzewo.
Ja bym... No, to nam się udało wyhodować wspólnie.
Mam
Niszczymy liście też. Bo mogą jabłuszka wypaść z nich.
sadzonki.
Albo Albo sadzonki, właśnie to też.
Mam sadzonki.
Ile masz klocków? Mam tylko jedno. To dobrze, czyli nie widzę.
Sadzonki.
Ja żadnej nie mogę znaleźć.
Trzy sadzonki.
A ja mam jedną też.
Ja mam trzy.
Ja mam tylko jedną. Dobra, to co, coś rzucam?
Trzy sadzonki mam.
Klocka ci rzucam.
Cztery sadzonki, czyli możemy tutaj posadzić już je.
No.
Posadzimy tutaj, gdzie wyrosło to szczęśliwe nasze drzewo. I ja chyba mam kłopot.
A nie, ono...
Będziemy już zniszczyć.
To czekaj chwilę. Nie, nie w tym był. Trzeba było je dobrze przemieścić jedynie. Bo no to za bardzo miejsca nie ma jak rosnąć. Więc się tam tak robić, żeby w miarę miało miejsce. To będzie dobrze.
Czekaj, ja spróbuję tam dalej to postawić. Odrobinę dalej.
Enchantowana książka! A nie, zmieniłem się. To są jakieś teleporty. Dobra, to teraz tak. Powinniśmy się farmą bardziej zająć. Mamy dirta? Dobra, to teraz tak. Wodę potrzeba. To ja też jedyne co farmą zajmę. Ale jest tu motykę.
No, ja już mam motykę, wiesz.
No to zaoraj tu.
No to zaoram zaraz. Masz sadzonki wszystkie?
Ja mam marchewki trochę. To ja trochę marchewek może posadzę też, dobra?
No, posadzisz.
Nasiona arbuza i dyni wezmę, posadzę.
Mam jedno jabłuszko jeszcze.
Dobra, mam wszystkie nasiona. I nie mamy więcej na pewno tego dirta i tak dalej.
Na pewno jeszcze.
Jeśli wy to...
Mamy jeszcze 4 dirta tylko.
No to... Dobra, to czekaj.
W ogóle ile się to już nagrywa?
Nie wiem, że około 10 minut, zaledwie 10 minut, jakoś tak. Ej, dobra, zaoraj to wszystko. Tamto z tyłu też możesz. Nie no, jest taki głąby przez... Nie no, nasiona marchewki miałem przy sobie i je zgubiłem. Czekaj, bo ja nasiona marchewki teraz szukam. Ej, tu jeszcze Adaś zaoraj. Tu. O, mam marchewkę, dobrze jest. Adaś, no weź wszędzie, całe pole. Ty, tutaj też ty stoisz na tym wszystkim. Tutaj te naszniki też możesz, bo coś... A tutaj to nie mamy wody niestety. To póki co tutaj zrobię krótką farmę taką. Dobra, no i daj nieco wody. A dobra, bo ja mam wiaderka.
Lol, wiedźma.
Właśnie wiem. Lol, Adaś.
Wiesz, co mi zrobiła właśnie?
Co ty łacie?
Uderzyła mnie potką.
No to czekaj, to ją załatwię.
Zabiję tą jędzę. Nie żyje.
Coś z niej wypadło?
Nie żyje. Wypadło z niej, o, akurat wypadła z niej jakaś różdżeczka taka.
O, to różdżkę możemy zrobić, albo różdżkę magę, tą cię będę karcił, albo możemy jeszcze zrobić...
No i, nie, jeszcze wiesz, co wypadło z niej? Potka na truciznę.
O, fajnie, dodawaj.
Nie, bo użyjesz, bo wykorzystasz ją przeciwko mnie.
Daj. Spoko, nie użyję jej, nie użyję ją, nie wykorzystam, spoko. Przysięgam, że nie wykorzystam.
Dobra. To najpierw inicjacja. Jak chcesz tą potkę, to muszę najpierw poczekaj. Robię ci tu fontannę.
Je, mam mokro.
Bardzo proszę, potka na truciznę, tylko że ostrzegam, jest bardzo taka, niestety jest do wypicia.
To jest widzenie w ciemności, pacanie.
A, przepraszam, nie przeczytałem chyba.
A zawsze coś, będę widział sobie w ciemnościach. A właśnie, chcę, chyba ją wykorzystam, bo to znaczy raczej na shaderach wygląda, co? Ty też będę taki ślepy, czy będzie widać cokolwiek? Ty, no właśnie, ty dobrze, weź trochę tutaj porób tego. Ty, tak teraz marchewka już jest do zbierania, czy nie? Adaś, a ty weź każdy po jednym może dawaj tylko.
Już użyłem trochę.
Ty, a ta marchewka to już wyrosła? Dobra, spoko. Ja mam marchewkę troszeczkę. Ty weź tutaj trochę marchewek, bo marchewki dla mnie będą. Tutaj są marchewki ogólnie.
Ja mam jedno Do tych opisów tutaj nie ruszaj na razie. Dobra, wykorzystam wszystkie kości, jakie mam przy sobie.
No dobra.
Nie potrzeba nam do czegoś innego.
Dzisiaj się bawimy. Dobra, to już masz chyba z około 20 minut nagrania, czy tam 15.
No to kończymy zaraz. Czekaj, to dostaniemy na obsydianie.
No w sumie dobra, tylko jeszcze... No w sumie tak.
No i dziś, no to byłoby na tyle w tym odcinku i jak pewnie się zastanawiacie, kiedy będzie ta gówniana trzecia część w Władcy Pierścieni Bitwy o Śródziemie.
Adasiowi...
Tą część...
Adaś, kliknij F5.
Nie.
Kliknij F5.
Wiecie, co się stało? Ogólnie grałem nad tym sobie, tak, bo pomyślałam, że już tego nie będę nagrywał, że już nie będę w ogóle nagrywał na YouTube. I nagrałem, chciałam z tego sobie trochę powalczyć sobie tym i tam pozagrałem rozgrywkę i niestety trochę popsułem i wygrałem to oczywiście, bo ja jestem mistrzem Bitwy o Śródziemie 2. Gula na zguli.
Chciałbyś.
Ta gra jest, żeby wiedział, ja będzie mógł rozwalić w 3 minuty. Chociaż wiadomo, wszyscy, którzy znają taką serię, wiedzą, że wystarczy, że trzeba więcej minut, żeby ogólnie rozwalić przeciwnika. No, ale to będzie na tyle, kończę, siemano. A, i ten zapis jak to, ja już skończyłem z tą bitwą, więc będą nowe serie, będą nowe serie.
Ja też się żegnam.
O, będą też odcinki na serwerze Sida, Roller Coaster Watch, pamiętajcie, Roller Coaster Watch.
Również u mnie się będą odcinki pojawiały.
O, tutaj potrzebujcie, tutaj, a, jak chcecie odcinki, to musicie załapkować tutaj. Musicie łapkować.
X to.
Musicie tutaj dać, musicie dobić co najmniej ponad 500 kciuków w górę.
Chciałbyś. Może 5 na początek. <laughs>
To ponad może do 30, ok? 30.
No dobra.
Taki pierwszy rekord. No to do widzenia.